Znajdujemy się w Dzierżoniowskim Ośrodku Kultury na konferencji Rok 2024 Rokiem Dostępności. Konferencja jest dedykowana wszystkim osobom niepełnosprawnym i osobom o szczególnych potrzebach. Dzisiejszy program konferencji jest bardzo szeroki. Poznamy najpierw, co to jest dostępność, później na czym relacje w dostępności. Następnie będzie także mowa o najważniejszej rodzaju dostępności, czyli dostępności informacyjno-komunikacyjnej oraz panel także dziś i jutro dostępności.
Takie wydarzenia są niezbędne, dlatego że to jest właśnie forma udostępniania między innymi wiedzy o tym, w jakim stanie prawnym funkcjonujemy, na jakim etapie jako parlament jesteśmy z różnego rodzaju pracami. Ta dostępność jest bardzo szeroko rozumiana, ona dotyczy zarówno życia codziennego, prywatnego osób, ale również na przykład dotyczy obowiązków przedsiębiorców, którzy muszą, realizując swoje zadania, udostępniać miejsca, przestrzenie, jak również produkty, które wymagają takich udostępnień i udogodnień dla osób z niepełnosprawnościami.
Myślę, że zadaniem nas samorządowców jest robienie wszystkiego, aby dostępność dla naszych mieszkańców była wszędzie. Tak też się dzieje, bo nasze środki, które przekazujemy z PFRON-u, czy chociażby dostosowujemy nasze jednostki, to trwa cały czas. Wsłuchujemy się w głosy osób niepełnosprawnych. Są to nasi mieszkańcy, bardzo ważni mieszkańcy. Robimy wszystko, aby im żyło się u nas lepiej.
Na Dolnym Śląsku, znaczy się mam na myśli Wrocław, jest bardzo, bardzo mocne też tego ośrodek rehabilitacyjny, tam jest dostępność w miarę duża. Czym dalej od Wrocławia, dostępność jest mniejsza. W naszym Dzierżoniowie dostępność jest na początku drogi, ale myślimy, że dzisiejsza konferencja pozwoli nam, żeby znowu promować dostępność oraz także dać materiały i wiedzę odnośnie dostępności. Bardzo ważną rzeczą jest także, żeby wiedzieć, że dostępność to nie jest taka zachciewajka, moda, to jest prawo. A w związku z tym będzie także moduł, który porozmawiamy o tym, o prawie do dostępności, w jaki sposób domagać się i przypilnować dostępność.
Jesteśmy dostępni, mamy dużo informacji, przekazujemy to przy współpracy, tak jak tutaj z ośrodkami W różnych miejscach Dolnego Śląska, tak jak w Dzierżoniowie właśnie mamy okazję tutaj też współpracować. Byliśmy tutaj wcześniej na takim spotkaniu, gdzie pokazywaliśmy nasze osiągnięcia i też prowadziliśmy szkolenia dotyczące wypełniania nowego świadczenia wspierającego.
My często mylimy te pojęcia, mówiąc tylko o problemach architektonicznych, a tych problemów jest zdecydowanie więcej. One w sferze mentalnej też bardzo głęboko siedzą. Poza tym nasze społeczeństwo niestety starzejące się, ta średnia wieku nam rośnie. To jest dobrze z jednej strony, że jesteśmy ze sobą, a z drugiej strony musimy się nauczyć, jak osoby starsze jesteśmy w stanie wspierać, ale nie tylko osoby starsze, bo niepełnosprawność dotyka często ludzi w młodym wieku.
Przekazujemy informacje głównie kierując uwagę, jak wypełniać dokumenty, które mogą ułatwić osiągnięcie celów dla osób niepełnosprawnych związanych z dofinansowaniami, związanymi ze szkoleniami, z rehabilitacją i innymi takimi sprawami, które mogą ułatwić im życie, po prostu podnieść ich komfort życia. Pojawiło się nowe świadczenie wspierające w tej chwili, które jest refundowane z budżetu państwa, nie jest opodatkowane. Pomaga to zaspokoić pewne możliwości związane z rehabilitacją lub podniesieniem sobie komfortu życia codziennego.
Te wszystkie rzeczy są bardzo potrzebne, ba ja bym powiedział niezbędne, bo z jednej strony osoby z niepełnosprawnościami dość często, ale z różnych przyczyn nie wiedzą, jakie mają prawa, a jednocześnie osoby, które obsługują osoby niepełnosprawne i seniorów, także też nie zawsze wiedzą. I to spotkanie właśnie z tych dwóch grup także nastąpi tutaj w konferencji.
To nie pierwsza konferencja, w której biorę udział, ale nie tylko samymi konferencjami w tym zakresie tematy ogarniamy. Rozmawiam wielokrotnie zarówno z samorządowcami w tym temacie, jak i z parlamentarzystami w kontekście właśnie zmian, które gdzieś będziemy procedowali, bo one są ciągle procedowane w różnych sferach, chociażby nawet w sferze finansowej. Będziemy mówili tutaj o tej rencie wdowie, która od przyszłego roku będzie wchodziła. Proszę Państwa, jeżeli ktoś będzie miał środki, będzie miał mniejszy problem z dostępnością wszelkiego rodzaju.
Mimo tego, że otwieramy się tutaj dla osób niepełnosprawnych i pragniemy ich poinformować jak najszerzej o możliwościach, które są dostępne dla nich, okazuje się, że bardzo dużo ludzi jednak jeszcze nie jest poinformowana dokładnie o tym, jakie możliwości i jakie mogą osiągnąć świadczenia, które mogą pomóc im w życiu codziennym.
Musimy cały czas rozmawiać o tym, musi ta wiedza być dostępna. Dzięki takim konferencjom jak dzisiaj te osoby mogą przyjść, posłuchać, mogą się wielu rzeczy dowiedzieć, ale także my możemy porozmawiać, wsłuchać się w potrzeby osób niepełnosprawnych. Ta integracja Osób starszych, osób młodych, osób niepełnosprawnych, osób sprawnych musi dziać się w Dzierżoniowie i w całym naszym powiecie. Cieszę się, że nasze szkoły ponadpodstawowe są tutaj, będą mogły się wsłuchać. Ta świadomość wsparcia tych osób jest bardzo ważna.
Chodzi o to międzypokoleniowe z jednej strony, z drugiej strony uwrażliwienie, bo bardzo często podaje się przykłady, kiedy, nie wiem, na poboczu drogi leży osoba, która w pierwszej chwili sprawia wrażenie osoby nietrzeźwej, a okazuje się, że coś się wydarzyło. Mogło to wynikać również z jakiejś niepełnosprawności, z którymi się boryka od samego początku.
Coraz więcej osób działa w różnego rodzaju stowarzyszeniach. Ja często odwiedzam te stowarzyszenia. Te osoby są aktywne, mają fajne pomysły, ciekawe pomysły. My też często przekazujemy na to środki finansowe. Na przyszły rok nawet mamy zwiększoną pulę dla organizacji o prawie 50 tysięcy. To dużo, biorąc pod uwagę zapotrzebowania, ale też fajne pomysły, które dzieją się w naszym całym powiecie.
Jesteśmy takim przekrojem społeczeństwa, więc skoro w tym przekroju są również osoby z niepełnosprawnościami, to i one powinny, jeżeli to możliwe, uczestniczyć w codziennym naszym życiu, zarówno prywatnym, jak i zawodowym.
Będą następne wydarzenia, już się przygotowujemy do serii 8 takich imprez towarzyszących dla tej konferencji.
Jest aktywizacja coraz większa dzięki właśnie takim organizacyjnym sytuacjom, jaką teraz mamy w tej chwili spotkanie konferencyjne. Możemy między sobą się spotkać, wymienić doświadczenia, porozmawiać z osobami, które są blisko nich i my znamy ich problemy, możemy je rozwiązywać wspólnie.
Osoby z niepełnosprawnościami, ale również ich rodziny i otoczenie zachęcam do aktywizacji, do tego, żeby dzielić się swoimi problemami i szukać rozwiązań.
Szanowni Państwo, zapraszam, aby wszystkie osoby niepełnosprawne, które są na terenie całego powiatu, aktywnie działały, aktywnie włączyły się w tworzenie przyjaznego powiatu dzierżoniowskiego. My jesteśmy dostępni cały czas, można się z nami spotkać, można porozmawiać, można uzyskać informacje. Myślę, że jak będziemy wspólnie robić wszystko, żeby tu było lepiej, nam wszystkim będzie się żyło lepiej.